Path of Exile dwa na pierwszy rzut oka zdaje się być turboniszową gierką, w którą potrzeba się w pełni zaangażować na wiele godzin, żeby poznać jej podstawowe mechaniki, a co dopiero zacząć czerpać z niej przyjemność. Coś pokroju gier Grand Strategy, gdzie same cyferki i suwaki mogą zniechęcić do odpalenia gry. Ja uważam, że jest to mylne wrażenie i nawet jeśli jesteś laikiem, można złapać syndrom jeszcze jednej mapy. Dzisiaj przejdę przez pierwszy akt Path of Exile dwa, przedstawię zarys fabułki, bossów, podstawowe mechaniki i założenia gry, żeby dać ci lepszy obraz na to, czy Path of Exile dwa będzie dobrą grą dla ciebie. Ten materiał jest częścią sponsorowanej współpracy, aczkolwiek format odcinka wybrałem sobie sam. Równie dobrze mógłbym wrzucić film top dziesięć najlepszych bossów z Path of Exile dwa i pewnie byłoby to nawet prostsze w produkcji. Zdecydowałem jednak, że takie przedstawienie pierwszego aktu będzie dużo bardziej wartościowe dla widzów, którzy potencjalnie mogliby się Path of Exile dwa zainteresować. Na początek wybieram klasę postaci. Spośród tych przedstawionych miałem okazję zagrać wojownikiem i jego prowadziłem pod duże obrażenia, lecz słabą obronę. Grałem też najemnikiem, którego wyspecjalizowałem w granatach różnej maści oraz teraz łuczniczką, która będzie protagonistką tego filmu. Wybranej przeze mnie postaci zrywa się sznur, na którym miała zawisnąć, przez co może ona czmychnąć spod szubienicy i wskoczyć do morza. Pierwszym, co robię po rozpoczęciu właściwej rozgrywki, to podnoszę adekwatny dla mojej klasy oręż. W wypadku łuczniczki będzie to... no, łuk. Z początku każda klasa ma jedynie jeden podstawowy atak. Przeciwnikiem są jakieś wolno poruszające się zombie i pozornie gra nie wygląda na zbyt dynamiczną. Robię klik, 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 przeciwnik umiera i mogę przeskoczyć do następnego wroga. Jest to jednak delikatny początek, który stopniowo wdrażać mnie będzie krok po kroku w kolejne warstwy gameplayu. Path of Exile dwa nie wrzuca mnie od razu na głęboką wodę. Szybko trafiam na klejnot zdolności i teraz oprócz zwykłego ataku mogę wypuścić elektryczną strzałę. Dodatkowe ataki zużywają różne ilości many, nawet jeśli na pierwszy rzut oka atak specjalny nie jest magiczny. Tak było w przypadku wojownika, który podczas mocarnego uderzenia młotem również zużywa manę. Już pod koniec pierwszej mapy wpadam na samouczkowego bossa. Miejscowego młynarza dotknęła dziwna zaraza zmieniająca ludzi w monstra. Pan młynarz napuchł i teraz się awanturuje. Jest to najprostszy boss w grze, mający na celu jedynie pokazać, jak będą wyglądać takie potyczki w przyszłości. Młynarz wzywa miniony, szarżuje i wysyła w moim kierunku falę uderzeniową. Jak walczyłem z nim po raz pierwszy, to traktowałem go jak pełnoprawnego bossa, lecz teraz, kiedy przywyknąłem już do sterowania i poznałem zależności gry, zorientowałem się, że jest to właściwie chłopiec do bicia, który ma mnie jedynie wdrożyć w system bossów. Docieram do wioski i będzie to hub, do którego będę regularnie wracał, żeby odsprzedać łupy, zebrać questy i pogłębić lore gry, ponieważ to głównie lorem stoi cała warstwa narracyjna Path of Exile dwa. Fabuła, czyli wydarzenia zawarte już w grze, nie są tak istotne jak wszystko to, co działo się w świecie przed rozpoczęciem mojej przygody. Otrzymuję kolejny klejnot zdolności, tym razem jest czysty, i to ja wybieram, którą zdolność sobie w nim wykuję. Jak widzicie, na ten czas do wyboru mam jedną z czterech zdolności, podczas gdy pozostałe stoją zablokowane za blokadą poziomu. Nie wertuję więc stosu opcji, co ułatwia mój wybór. W dodatku do każdej zdolności dołączono film obrazujący efekt jej działania.
I teraz mogę wejść na pierwszą mapę. Mapy to lokacje, w których mogę przetestować swoją postać na hordach przeciwników. Kolejni bossowie są regularnie porozmieszczani i zasada zazwyczaj jest prosta. Jeśli ubicie zwykłych mobów nie sprawia mi kłopotu, to boss również nie powinien być cierniem w moim oku. Natomiast jeśli zwykłe stwory dają mi się we znaki, to jest to sygnałem na to, żebym albo wymienił bądź ulepszył ekwipunek, albo podlewelował i wykupił zdolność pasywną. Drzewko zdolności pasywnych może przyprawić o zawrót głowy, jeśli się spojrzy na jego pełne spektrum. Natomiast każda klasa ma swój własny punkt wejścia zaczynający od dwóch zdolności. Przy pierwszym zdobytym poziomie wybieram między defensywą a ofensywą. Taki wybór jest prosty. Na razie nie interesuje mnie to, co znajdę dalej w drzewku, tylko to, czy wolę bić mocniej, czy przyjąć więcej na klatę. Kilka następnych perków śledzi tę zasadę, zanim drzewko zacznie się rozgałęziać na dobre. Po wyjściu z wioski przechodzę przez las pełen wilków i kolejnych nieumarłych. Spotykam kolejnego pomniejszego bossa uczącego mnie, jak ważne są atrybuty odporności. W tym wypadku będzie to odporność na mróz. Lodowa wiedźma wysyła lodowe pociski, lodowe fale i lodowe kolce. W walce z bossami w Path of Exile dwa ważne jest zarządzanie przestrzenią areny. Bardzo często stosowane są ataki obszarowe, ale wszystkie z nich są klarownie zapowiedziane. To, co odróżnia Path of Exile dwa od takich chociażby Souls-like'ów, to fakt, że każdego bossa wystarczająco przygotowana postać da radę zwyciężyć przy pierwszym podejściu. Nie muszę uczyć się niejasnych wrogich ciosów na pamięć, żeby znaleźć na nie kontrę. Tutaj ataki są łatwe do odczytania i jedynie moja zręczność w połączeniu ze statystykami postaci determinuje moją szansę na sukces. Wielu bossów będzie opcjonalnych, jednak i tak warto stawić im czoła, nawet nie dla samego lootu, który wypada tuż po ich śmierci, co dla nagrody za wykonanie questa. Opłaca się wykonywać poboczne questy, raz to będzie zdobycie jakiegoś przedmiotu, innym razem pokonanie wyjątkowej bestii i to w zasadzie tyle. Są to te dwa typy poboczniaków. W nagrodę otrzymuję naprawdę cenne nagrody, mogą to być dodatkowe punkty umiejętności, elementy ekwipunku albo wręcz unikalne zdolności, jak rozkładanie przedmiotów w zamian za dostarczenie narzędzi dla Renly'ego. Jednym z moich ulubionych bossów pierwszego aktu jest Devourer, czyli na polski byłoby to... Hmm, pewnie pożeracz. Jest to zwykle pokojowo nastawiony majestatyczny robaczek, który pod wpływem plagi oszalał i pożera przejezdnych. Pożeracz zakopuje się w ziemi i stale modyfikuje arenę, pozostawia części swojego cielska, które mogę wykorzystać do ukrycia się przed pociskami, ale pozostawia też swój wystający ogon, którym atakuje moją postać. Różnica między walką dystansową a tą w zwarciu jest naprawdę spora, to powinno być oczywiste. Lwią część walki wojownikiem spędziłem na uganianiu się za raptownie zmieniającym położenie robalem. Łuczniczka cały ten czas może wykorzystać na ostrzał wroga, bo nie musi do niego dobiegać, wystarczy, że się odwróci. Co ciekawe, twórcy chcieli skontrować tę przewagę, dlatego ataki dystansowe bossów są potężniejsze niż ataki w zwarciu. Z tą wiedzą często podchodziłem bardzo blisko bossa, nawet grając postacią nastawioną na ataki dystansowe. Kiedy trzymam się blisko bossa, ten zamiast silnych ataków dystansowych wyprowadzi słaby i łatwy do uniknięcia cios z ręki. Nierzadko wykorzystywałem to, żeby wyprowadzić swój atak, zrobić unik za plecy, wyprowadzić atak, unik za plecy. Na szczęście bossowie nie są ogłupieni na stałe i zmieniają swoje zachowania regularnie. Taka taktyka daje mi więc tymczasową przewagę.
W końcu trafiam na drzewo z zakapturzonym wisielcem. Lokalny hrabia wybrał to drzewo na zawieszenie stryczka, gdyż zdolne jest ono uwięzić duszę. Hrabiemu odwaliła szajba od spaczenia, tego samego, przez które przyjazne robale zostały przemianowane na pożeracze, a okolicznej florze wyrosły kończyny oraz pysk strzelający magicznymi pociskami. Bardzo lubię projekt artystyczny bossów oraz to, jak łączą swoją aparycję z działaniem ich ataku. Tutaj pan korzenny albo się rozciąga, albo wpuszcza korzenie w ziemię, żeby wyrosły w innym miejscu i mnie otłukły. Wisielec wygląda na jeszcze żywego. Możliwe, że wie coś więcej na temat spaczenia, jednak żeby go ściągnąć, potrzebuje trzech artefaktów, żeby zneutralizować trzy magiczne runy. Poszukiwania artefaktów prowadzą mnie do rdzawego lasu. Prócz regularnych przeciwników znajduję trzy kopce. Każdy z nich kryje poszukiwany artefakt, a ostatni z nich walkę z bossem. Rdzawym rycerzem. Rdzawy rycerz wspierany jest przez swoje miniony, ale akurat moja postać wykorzystuje to na swoją korzyść. Moje elektryczne pociski tworzą łańcuch błyskawic skaczący z przeciwnika na przeciwnika, co ułatwia mi zadanie. Co więcej, znalazłem rękawice, które leczą mnie przy każdym zabitym wrogu, a skoro wrogów kupa, to na tych mapach nawet nie zawracam sobie głowy leczeniem. Życie zwraca mi się samoistnie przy każdym zabitym mobie i problematyczni mogą być wyłącznie bossowie. System żywotności prezentuje się tak. Mam swoją pulę punktów życia. Na to nałożona jest jeszcze tarcza, która zgarnia obrażenia w pierwszej kolejności. Jak wrogi atak opróżni tarczę, wtedy zaczyna opróżniać się pasek życia. Tarcza regeneruje się automatycznie, jeśli przez jakiś czas nie otrzymam obrażeń, niemniej jej wartość jest na tyle niska, a przyjmowane obrażenia na tyle częste, że najczęściej jest to tylko powierzchowna warstwa obrony. Rzecz jasna, współczynnik tarczy energetycznej można zwiększać. Jestem przekonany, że istnieją buildy stricte pod tarczę, chociaż nie jestem pewien, czy takowe są praktyczne. Na to nakładane są jeszcze wszelkiego rodzaju odporności, pancerz czy współczynnik uniku, ale w to się zagłębiać teraz nie chcę. Do leczenia służy flaszka zdrowia, a aktywną flaszkę zdrowia ma się zawsze jedną. No, teoretycznie można grać i bez flaszki, ale przeważnie każdy ma jedną. Statystyki flaszek są zmienne, ale wszystkie działają na jednej zasadzie. Kiedy zostaną odebrane mi punkty zdrowia, naciskam przycisk użycia flaszki. Flaszka przywraca mi określoną liczbę punktów życia w rozłożeniu na określony czas. Może to być dwadzieścia punktów rozłożonych na cztery sekundy. To, jak szybko mnie leczy, ile punktów mnie leczy oraz ile użyć przed wyczerpaniem całej flaszki mi zostało, zależy od indywidualnych statystyk każdej flaszki. Jak zużyję całą flaszkę, to nie będę mógł się nią dalej leczyć. Proste. Flaszkę uzupełnia się na trzy sposoby. Całą naraz przy studni w wiosce, całą naraz przy checkpoincie pośród mapy, albo stopniowo w nagrodę za zabijanie mobów. Jest to jeszcze bardziej złożone, ale serio, pierwsze podejście nie wymaga zagłębiania się w tak obszerne szczegóły. Z pomocą przekutych artefaktów odcinam z drzewa zakapturzonego wisielca. Chłopa nie da się jednak od tak odratować i potrzebny jest pierścień, No, no dobra, potrzebny jest MacGuffin. Fabuła Path of Exile dwa się głównie na tym opiera, a wszystko co ciekawe według mnie leży bardziej w lore, niżeli opowieści szytej już podczas gry. MacGuffinowy pierścień zdobędę na cmentarzu, do którego zaprowadzi mnie grzybowy tunel. Od czasu do czasu zdarzy się poboczny boss w lokacji głównej. I powiem wam, że ciężko byłoby takiego opcjonalnego bossa odróżnić od bossa obligatoryjnego, tak bardzo nie odstają od siebie jakością. W tym wypadku będzie to zgrzybiały druid. Walcząc z nim poruszam się po okręgu wokół pola trujących grzybów, do których druid regularnie próbuje mnie przeteleportować. Stosuję też parę innych ataków, w tym one-shotujących, mających odebrać mi swobodę ataku dystansowego, jednak podatny jest na delikatne mm, cheesowanie. Z zagrzybiałych jaskiń przechodzę na cmentarz, gdzie w krótkim czasie stawiam czoła trzem bossom. Regularni wrogowie też są zaskakująco zróżnicowani. Rzuca się to w oczy, kiedy zwykły przeciwnik dostanie wyższą rangę i służy jako taki mini-boss. Tutaj gość z tarczą odbija wszystkie ataki dystansowe, to też strzelanie do niego, kiedy ma podniesioną tarczę, tak naprawdę zadaje obrażenia mi. Jest to zwykły przeciwnik, na którego przyjmuję odbiegającą od rutyny taktykę. Draven i Asina, niezależnie od wybranej klasy, byli dla mnie formalnością, głównie dlatego, że jakoś zawsze nastawiam się na wysoki współczynnik ataku. Chociaż widzę, że tam próbują mnie pokonać, stosują ataki obszarowe, Asina nawet usiłuje mnie uwięzić. Ostatni boss cmentarny jest już ciut silniejszy, zamraża połacie trawy na arenie, a takie zamarznięte połacie powinienem omijać, przez co pole walki ciągle ulega zmianie. No i uderza potężną falą gruzu. I nawet jeżeli tacy pomniejsi bossowie są odrobinę łatwiejsi niż inni, to i tak większość z nich stosuje ciosy one-shotujące. Nie wydają się jednak niesprawiedliwe, ponieważ na ominięcie wszystkich tych ataków mam dostatecznie dużo czasu. Nie powiedziałbym, żeby Path of Exile dwa było trudne, powiedziałbym, że jest wymagające. Każda moja śmierć wynika z mojego błędu, nie jeżeli z po prostu trudności gry. Żeby dostać się do zamku, przechodzę przez wioskę, a chwilę później przez płonącą wioskę. Jedne z topowych lokacji pierwszego aktu. Nie wiem, jakoś zawsze przemawiały do mnie dyniowe pola albo gąszcze kukurydzy czy innej pszenicy, w których można się zatopić. Zbieram lód ze zwęglonych ciał i jedyną rzeczą brakującą do uzupełnienia klimaciku to jakieś bardziej popaprane moby niż białe wilkołaki, no ale nie można mieć wszystkiego. Przed wejściem na mury zamkowe czeka mnie walka z Katem. Postawny gość z ogromnym toporem. Jest niestety podatny na taktykę trzymania się bardzo blisko, żeby sprowokować go do używania słabych i łatwych do uniknięcia liści czy kopniaków. Na pochwałę zasługuje zapadający w pamięć i wyróżniający się soundtrack większości lokacji i walk z bossami. Swoje szczyty ścieżka dźwiękowa zawsze osiąga na walce z finałowym bossem każdego aktu. Następnie przedzieram się przez mury oraz kolejne piętra rezydencji hrabiego. Nie ukrywam, że mury nie należą do moich ulubionych lokacji i najczęściej chcę przez nie przebiec jak najszybciej. Wybrane mapy zawsze składają się z tych samych asetów, zawsze spotkam na nich ten sam zestaw przeciwników i te same elementy z questów, jak chata kowala w wiosce, jednak ułożenie tego labiryntu jest losowe. Po lokacjach porozstawiane stoją checkpointy uzupełniające moje flaszki życia oraz many.
Po śmierci nie muszę powtarzać całej mapy, bo postać odrodzi się przy ostatnim odnalezionym checkpoincie. Wszystkie moby się odrodzą, więc będę musiał drugi raz czyścić planszę z mobów, ale innej formy kary nie ma. Tylko duma może ucierpieć. Checkpointy służą jako system szybkiej podróży między jednym checkpointem a drugim w obrębie jednej mapy, ale i tak korzystam z niego sporadycznie. Odkąd w patchu zero trzy zero wprowadzono w sprint, tym bardziej to pomijam. W rezydencji czeka mnie przedostatni boss, tym razem opcjonalny. Uwielbiam jego design, jest to stwór pokryty świeczkami, które zdają się nadawać mocy bestii i łączą się z jego ognistymi atakami, a po jego śmierci gasną. No i ostatecznie schodzę do oszalałego hrabiego. Podobno kiedyś był mega spoko gościem do momentu, aż spotkał kobietę. Zaczęła mu szeptać do uszka niecne słówka, przez co hrabia popadał w coraz większy obłęd, który na dodatek był początkowo popierany przez pospólstwo. To hrabina miała być źródłem spaczenia, której hrabia, młynarz, kat, pożeracz oraz wielu innych uległo. Walka z finałowym bossem każdego aktu jest zawsze tą najbardziej wymagającą, wyraźnie podzieloną na fazy. Wydaje mi się, że to tutaj pierwszy raz najmocniej widać różnice klasowe. Po pierwsze, jestem już na tyle daleko w progresji, że dysponuję wieloma zdolnościami. Moja łuczniczka będzie bazować głównie na łańcuchu ataków piorunującej strzały. Mogę też wykonać odskok z wystrzałem mroźnej strzały. Najemnik dysponuje bełtem stawiającym lodową ścianę, która nie tylko zadawała obrażenia, nie tylko blokowała przeciwników, co jeszcze stopowała niektóre pociski. To często wykorzystywałem jako przewagę taktyczną w walce z bossami i brakuje mi tego grając łuczniczką. Jako wojownik ze zmaksymalizowanym atakiem to już w ogóle skipowałem całą pierwszą fazę walki z hrabią. Miałem też wzmożone budowanie ogłuszenia oraz tarczę, która totalnie zmieniała sposób walki z każdym bossem. A co więcej, po paru kolejnych przejściach dysponuję dodatkową wiedzą, której nie posiadałem wcześniej, a która teraz jeszcze bardziej ułatwi mi proces budowania postaci. Wiem już, na czym się skupić w przyszłości, dlatego bardzo kusi mnie zbudować sobie kolejną postać wojownika, tym razem z jasno nakierowaną ścieżką progresji. W pierwszej fazie hrabia walczy pod ludzką postacią, uderza mieczem, szarżuje mieczem, strzela mieczem lodowymi pociskami. Ogólnie warto zadbać o odporność na mróz przed tą walką. Po uszczerbku połowy paska życia przechodzi w drugą fazę. Zmienia się w zmutowanego wilkołaka, ale to nie wszystko, bo oprócz dmuchania lodowym oddechem, oprócz naskakiwania na mnie i ładowania obszarowego mrozu, zwołuje swoje miniony, wypuszcza na arenę mgłę i skacze jak opętany. Nadal nie zaprzecza to klarowności walki, wszystkie ataki są wyraźnie zapowiedziane. Wilkołak nie wyskakuje z mgły w losowych momentach, tylko chwilę po skończeniu fragmentu monologu. Najniebezpieczniejsze okazują się być jednak regularne moby wyskakujące z mgły. Chociaż akurat dla łuczniczki z jej leczeniem po zabiciu moba to wydaje się być korzystne. Ostatecznie czuję progres nie tylko samych postaci, którymi sterowałem, co jeszcze mój osobisty w ograniu tej gry. Pierwszą postacią z tym bossem okrutnie się męczyłem, o ile pierwszą fazę dałem radę niemal pominąć, tak druga była zabójcza. Drugą postacią zaliczyłem dwie powtórki i hrabia poległ przy trzecim podejściu. Tym razem jako łuczniczka zwyciężyłem hrabiego za pierwszym razem. Po śmierci hrabiego mogę przejść do drugiego aktu, którego już spoilerować nie będę. No dobra, pokażę tylko karawanę ciągniętą przez niewolników. Nice. Bardzo lubię design lokacji oraz przeciwników.
O wielu rzeczach nawet nie wspomniałem. O bossie, wielkim ptaku, który ucieka przez całą mapę, zmieniając swoje taktyki. W połowie walki wyrywa wielki dzwon, którym usiłuje mi przydzwonić. Nie mówiłem o runach, ani ulepszaniu magicznym przedmiotów. Nie mówiłem o kryształach wsparcia do każdej umiejętności. Ale nie chcę swoimi tłumaczeniami sprawić, żebyście pomyśleli, że gra jest bardziej skomplikowana, niż w rzeczywistości jest. I właśnie tym jest dla mnie Path of Exile dwa. Budowaniem postaci i szukaniem swojej drogi, żeby najefektowniej pokonywać kolejne plansze z zastępami wrogów rozdzielonymi pojawiającymi się co jakiś czas bossami. No można sobie szukać buildów w internecie i po prostu sobie tłuc moby, to też dodaje dopaminki, ale kompletowanie własnego zestawu zdolności i wytwarzanie taktyk na poszczególnych bossów jest dla mnie tym, co w Path of Exile dwa najpiękniejsze. Grać można także w party, także jeśli chciałbyś dorzucić kolejną warstwę zabawy, nic nie szkodzi na przeszkodzie, żebyś zagrał z ziomkiem. Bądź ziomkówą. Bądź kilkoma naraz. Jeżeli zainteresowało Cię Path of Exile dwa, adekwatny link znajdziesz w opisie oraz przypiętym komentarzu. Wielkie dzięki za obejrzenie materiału do końca i do zobaczenia w następnej analizie. Na razie!